Semestr drugi, tydzień drugi, jedziemy. Na początek mieliśmy w końcu fizykę, w końcu nauczyciel dotarł i jako pierwsze w poniedziałek mieliśmy ćwiczenia. To jest tak podzielone, że w poniedziałek mamy dwie godziny ćwiczeń, w czwartek godzinę wykładów. Ponieważ wykładów w czwartek nie było, to chwilę mieliśmy krótką opowieść o tym, jak działa wahadło, a następnie przeszliśmy do ćwiczenia. I teraz jeżeli chodzi o ćwiczenia, one będą zawsze tak wyglądały, że każdy musi się zaopatrzyć w taki papier milimetrowy i każde ćwiczenie robimy na osobnej kartce, którą potem wyrywamy, podpisujemy i dajemy nauczycielowi do sprawdzenia. On tydzień później nam oddaje gotowe wyniki. Już tych kartek nie widzimy w każdym razie po raz kolejny, więc nie wiem, czy pali nimi w kominku, czy, czy je trzyma, nie wiem, nie mam pojęcia. W każdym razie, jeżeli chodzi o to wahadło, to doświadczenie polegało na tym, że na różnych długościach żeśmy wieszali to wahadło, mierzyliśmy czas, w jakim ono tam się zawaha dwadzieścia razy i na podstawie tego wyliczaliśmy. Tutaj trzeba było narysować graf i tego typu sprawy, wyliczyć slope i na podstawie tego slope'a potem udało się wyliczyć prędkość przyspieszenia ziemskiego. No mi wyszło dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, powinno wyjść dziewięć osiemdziesiąt jeden, ale powiedzmy w takich warunkach yy, szkolnych to, to mogło wyjść nie do końca dokładnie, tam wiadomo, ludzkie oko ma, mocno się myli, także i tak jest nieźle, mi się wydaje. No i to jest tak, jak mają nasze ćwiczenia wyglądać, ta strona, którą oddajemy, czy tam kilka stron. Więc na początku ma być imię, nazwisko, tytuł doświadczenia, yy, wzór, jakiego będziemy używać, no i wyniki, czyli taka tabelka, to jak to. Następnie trzeba narysować graf, czyli układ współrzędnych i na ten graf nanieść to, co żeśmy wyliczyli. No i na końcu jakieś tam końcowe wyliczania na podstawie tego grafu, które nam wyjdą i rezultat. W czwartek y, mieliśmy już normalny wykład. Chodziło tutaj y, o taką bazę, o podstawy, czyli chodziło o to, jakie są podstawowe jednostki w fizyce, takie, które już się nie rozbija na mniejsze. Potem mieliśmy jakieś złożone, czyli na przykład jak masz masę, czy tam czas, no to taki Newton to jest już masa razy przyspieszenie, przyspieszenie to jest też tam coś i tam straty pierdaty. Dodatkowo, nie wiem jak to wygląda w języku polskim, ale w angielskim okazało się, że jest fizyczne dwa pojęcia, distance i displacement, i jeżeli na przykład poruszamy się jakimś samochodem, powiedzmy z punktu A do B, to droga, którą przebywa ten samochód, to jest dystans, a natomiast miejsce, z, czy ten jakby wektor, z którego on się przeniósł yy, z punktu A do B, ta odległość najkrótsza to jest displacement. I w związku z tym również mamy dwie tutaj yy, Rozróżniamy velocity, co oznacza displacement w czasie. I to jest wszystko mniej więcej prędkość. I druga rzecz to jest speed, czyli również prędkość, ale to jest dystans przez time, czyli ta cała droga, która została przebyta w czasie. Także to jest bardziej speed, to dotyczy samochodu, a velocity, no to jakieś tam fizyczne będą pierdoły, śmierdoły. No w każdym razie to to żeśmy sobie omówili. No i następnie przeszliśmy do siły, co to jest siła, co to jest Newton, jak ten Newton się liczy i takie tam podstawowe y, cztery y, główne y, równania dotyczące y, ruchu. No i potem mieliśmy takie ćwiczenie do zrobienia, że mamy kulę zrzuconą z klifu stumetrowego i mieliśmy jej obliczyć prędkość w momencie, kiedy mija siedemdziesiąty metr od dołu, pięćdziesiąty i dwudziesty już przed zderzeniem z ziemią. No i na tym polegała nasza fizyka. Także przejdziemy dalej. Teraz matematyka. Z matematyki żeśmy kontynuowali sprawy tutaj z wektorami. Było mnożenie wektorów, yy, dzielenie wektorów, dodawanie, odejmowanie, takie tam dużo ćwiczeń żeśmy robili i potem yy, ten nasz nauczyciel lubi robić pytania egzaminacyjne, więc te, które były tam ileś lat temu, więc robimy, mówi, że to nam pomoże w tym, żeby potem zdać egzamin, więc dwa y, ćwiczenia i potem jak już skończył z nami z, ty, z, tymi, z tymi wektorami, to mówi, teraz przejdziemy do matryc. Matryce chyba tak się mówi po polsku. Zdaje się. No. Yy, no i podstawa taka, co to jest matryca, jak, jak one są zapisywane, jak się je liczy. Yy, no i co to jest właśnie, czy to matryca trzy na dwa albo dwa na trzy, takie tam podstawy. No i kontynuacja będzie w przyszłym tygodniu. Jeżeli chodzi o elektronikę, no to mieliśmy ćwiczenie, bo tak jak chyba wspominałem tydzień wcześniej, ponieważ elektroniki jest mniej, jest tylko dwie godziny tygodniowo i tylko w poniedziałki, więc jeden tydzień będziemy mieli wykład, drugi tydzień będziemy mieli lab. Więc mieliśmy proste doświadczenie do generatora funkcji, musieliśmy podpiąć dwa oporniki, no i mierzyć je za pomocą oscyloskopu, a z drugiej strony za pomocą multimetru. To był spadek napięcia na tym drugim rezystorze. No i chodziło o to, żeby <clears throat> mniej więcej e, obliczyć, bo okazuje się, że na oscyloskopie widzimy prąd od peak to peak, możemy sobie obliczyć. Natomiast na multimetrze dostajemy wartość R M S. No i chodziło tu mniej więcej o to, potem, żeby wpisać te wyniki, które, które osiągniemy, bo zmienialiśmy częstotliwość i zmienialiśmy również oporniki, tam e, ich wartość. No i w tym momencie żeśmy e, mierzyli, jak to wygląda na oscyloskopie, jak to wygląda na mierniku.
No i wtedy trzeba było obliczyć z wartości R M S, czyli z tej z multimetra, trzeba było obliczyć wartość peak to peak i jakiś tam prąd również, który płynie. No i dodatkowo jeszcze na koniec rezystancję, która w prądzie zmiennym nazywa się impedancją. No i na tym polegało to ćwiczenie. Także no, jak dostanę z powrotem labbook, to będę mógł to wpisać. No, wyniki gdzieś mam osobno wrzucone. No i tak to mniej więcej wyglądało. No i na koniec mikrokontrolery, ale żeby opowiedzieć, co tam się działo, to lepiej przejdę na komputer. Na początku było krótkie omówienie tego, co to jest ten Launchpad, na czym polegają mikrokontrolery, tego typu pierdoły. Informacja, że potrzebne oprogramowanie możemy sobie ściągnąć ze strony energia kropka n u. Nie wiem, czemu Energia tak mówią. No i ogólnie rzecz biorąc, że jest to bardzo podobne do Arduino, no trudno, żeby nie było, jak to jest po prostu na żywca zerżnięte, tylko kolorki trochę pozmieniane. No i jakaś krótka historia, co powstało z czego i że ta Energia i niby I D E Arduino to, to jest jakiś tam mutant pomiędzy językiem C plus plus a processingiem. No i na koniec było omówienie właśnie takich tych podstawowych rzeczy, czyli to digital write, delay, pin mode i funkcji loop i setup i tego typu rzeczy. No i na koniec uwieńczeniem całego wykładu było spróbowanie zrobienia te, tego typu y, doświadczenia, czy, czy tego typu sketcha, żeby nam tu są, akurat on ma tą zaletę, ten Launchpad, że tu są dwie diody, y, które można sobie programować, także, także, także tak. No i co? I no ta Energia to jest, tak wygląda strona, z tej strony można sobie wejść tu w download, ściągnąć to, co trzeba. Nawet nie trzeba tego instalować, bo wystarczy, że się to rozpakuje. Do tego trzeba jeszcze dodać drivery, bo bez tych driverów niestety nic nie ruszy. I jak odpalimy, to zobaczcie, wygląda to dokładnie tak samo jak I D E do Arduino. Jak sobie popatrzycie na te, na te podmenu, to wszystko jest tak samo. Jeżeli chodzi o boardy, o płytki, no to tu mamy launchpady zamiast Arduino, no ale poza tym to wszystko jest mniej więcej to samo. No i tak, jeżeli chodzi o ten przykład, no to tak on wygląda. Udało mi się go zrobić dosyć łatwo, jednak doświadczenie w Arduino robi swoje. Co śmieszne, nawet skecze tutaj również zapisują się w, formac-, w formacie I N O, czyli dokładnie tak samo jak, jak po prostu w Arduino i no i tak. No i jeżeli to się wgra, no to to wygląda w taki sposób. Czyli mamy dwie migające diody, czerwona i zielona. No i tyle, co chciałem Wam powiedzieć i pokazać w tym tygodniu. Wszelkiego rodzaju komentarze, mile widziane.
Nowe subskrypcje również będę się cieszył i tak dalej, i tak dalej, wiadomo. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Cześć!